Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak działają elementy w Palworld. Być może zauważyłeś, że w większości pali mają różne ikonki po lewej stronie od ich poziomów. Są to właśnie elementy. Aby więcej się dowiedzieć na temat elementów, wchodzimy w opcję, następnie Survival Guide i tutaj szukamy Elements. Tutaj mamy taką graficzkę odnośnie tego, jak działają na siebie elementy. No i jak należy rozumieć właśnie tę grafikę. Otóż załóżmy, nasz pal jest electric. Jeżeli będzie walczył na water, będzie zadawał dodatkowe, mocniejsze obrażenia. Natomiast jeżeli będzie walczył na pala, który będzie ground, no to będzie mu zadawał bardzo małe te obrażenia. Czyli strzałka sugeruje to, że dany element jest mocny właśnie na ten drugi. Także inny przykład, mamy ogień. Mamy element fire. Fire jest mocny na grass, czyli wszystkie pale, które są grass, oraz także na wszystkie pale, które są ice. Natomiast fire bardzo kiepsko sobie radzi na water. Jeżeli chodzi na przykład o pozostałe elementy, dalej mówiąc o fire, czyli na przykład electric, ground, dragon, dark i neutral, tym palom zadaje po prostu takie standardowe obrażenia. Natomiast tak jak wspomniałem, dla ice i dla grass zadaje bonusowe, bardzo mocne obrażenia, natomiast dla water zadaje bardzo niskie. Także w ten sposób należy rozumieć tę grafikę. Wynika również z niej to, że na przykład pale, które są neutralne, ogólnie sprawdzają się powiedzmy versus wszystkie elementy, czyli dobrze sobie radzą na prawie wszystkie elementy. Wyjątkiem jest Dark, ponieważ Dark jest mocny na neutralne pale. Także tak wygląda system elementów, tak się prezentuje, tak się powiedzmy prezentują te klasy i to, jak należy z nimi walczyć. To tyle. Jeżeli możesz, to zostaw suba oraz łapkę. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.